Witajcie na moim kanale. Drodzy widzowie, chciałem wam pokazać, ile u mnie na podwórku, w ogródku jest pająków. Tu mamy pierwszego, tu jest drugi, tu jest trzeci, tu jest czwarty, tam jest piąty, tutaj jest szósty, tam jest siódmy. Idąc dalej, tutaj jest ósmy. Po prostu jakiś rój. Napiszcie w komentarzach, czy u was też jest tak dużo pająków, jak u mnie.